Pomóc ci?
Nie ma w czym. Co zamierzasz?
Łowić ryby.
Mówiłem, tu ryb nie ma. Jak to jest możliwe?
Chodź ze mną.
Co będziemy robić?
Zmieniać świat. Twoje grzechy są ci odpuszczone.
Tylko Bóg może to sprawić.
Co łatwiejsze, powiedzieć twoje grzechy są odpuszczone, czy kazać mu wstać i pójść?
Doniesiono mi o młodym proroku z Nazaretu. Mówi się, że czyni cuda.
Jak każdy z nich.
Błogosławieni czystego serca, albowiem oni będą oglądać Boga. Módlcie się, a On wysłucha.
5000 do niego przyszło. 5000.
Ci, którzy łakną sprawiedliwości, zostaną nasyceni.
Kto wie, co Piłat uczyni, gdy tłum wymknie się spod kontroli. Ten człowiek, Judasz, chce nam pomóc.
Stłumie każdy bunt.
Chroń nas, Panie, przed Rzymianami!
Jest coś niezwykłego w tym człowieku.
Już wkrótce.
Trzeba pojmać fałszywego proroka.
A jeśli jest tym, za kogo go uważają?
Won't somebody tell me?
Piotrze, chodź.
Answer if you can.
Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi.
I want someone to tell me, what is the soul of a man?
Jezusie z Nazaretu, jesteś oskarżony o bluźnierstwo. Te uzdrowienia są dziełem szatana. Groził, że zburzy świątynię. Powiedz, czy jesteś Synem Bożym?
Jam jest.
Syn Boży. W kinach.